Dobrze. Dobra, możemy jechać.
Okay. Dobra, jeszcze tylko dokończę to, co mam właśnie do powiedzenia. No i oczywiście moi rodzice od tak naprawdę już prawie roku regularnie piją noni, to znaczy w zasadzie tata regularnie, mama teraz zaczęła to Magical Noni pić i wzięli karton, Justyna mówi, dobra, to dajcie mi butelkę, ja wezmę Mateuszowi, on teraz jest w tym takim wieku dojrzewania, ja mówię, słuchaj, weź mu oprócz tego, zobaczymy, co będzie się działo, bo może i też mu pomoże na ten trądzik, to nie, no, pewnie mu pomoże, ale ja mówię, pamiętam jeszcze kiedyś ktoś tam opowiadał wśród naszych znajomych, miał córkę taką właśnie w wieku liceum, że noni bardzo dobrze działa na koncentrację, a Justyna właśnie moja siostra mówi, dobra, to jemu się przyda faktycznie, bo on jest teraz tak rozkojarzony, w ogóle ta nauka to tak mu, i po tych powrotach covidowych to tak idzie, raz idzie, raz nie idzie, ja mówię, słuchaj, spróbuj, zobaczysz. I dzisiaj właśnie z mamą moją rozmawiałam i ona mówi, że wypije Mateusz tą butelkę i jak ten, to jak to wszystko będzie działało, to też są gotowi zamawiać no dalej więcej. No mam nadzieję, że i przekonają się do tego, tym bardziej, że widzą efekty po nas, po moim tacie przede wszystkim, który, nie wiem, czy ktoś z nowych osób jest, to mogę powiedzieć, mój tata w zeszłym roku, słuchajcie, został zdiagnozowany, miał raka nerki. Do tego stopnia, że tą nerkę trzeba było usunąć i została ona usunięta we wrześniu. W czerwcu się dowiedział, że ma guza na nerce 9-centymetrowego. Od tego momentu pił noni. Pił noni tak naprawdę karton w miesiąc, dosłownie butelka szła mu w tydzień. Słuchajcie, we wrześniu poszedł do szpitala, moja mama mu chciała mu przekazać do tego Szczecina tą butelkę noni. Lekarze się najprawdopodobniej nie zdecydowali, znaczy nie pozwolili im. No to mój tata wziął, wypił całą butelkę noni przed pójściem do szpitala. Następnego dnia miał, słuchajcie, zabieg, znaczy zabieg, no operację, bo to inaczej tego nie da się nazwać. I słuchajcie, jego kolega w łóżku, w pokoju szpitalnym, też oczywiście rak nerki. Mój tata po tym zabiegu w sobotę wstał sam i poszedł sam się po prostu wykąpał. No był na tyle silny, mocny po tej całej butelce. Ten pan Marek, 10 lat młodszy, był w szoku w ogóle, bo on nawet nie mógł palcem dotknąć guzika. Mój tata wzywał jakąś tam panią pielęgniarkę i po prostu się zapytał, panie Andrzeju, ale co pan tak naprawdę, tak jakby ci panu nic nie zrobili. On mówi, no słuchaj, ja piję noni, córka mi tam daje to noni, kazała pić dużo, to ja to też chcę i też piję. No mojemu tacie się akurat udało, ale to mówię, to dzięki noni na pewno, że nie ma tych no, chemii, tak? Nie ma podawanej chemii. Natomiast no, ten pan miał jakiś tam inny przypadek, gorszy, no i jest, wiem, że jest na pewno na chemii, no nie, na teraz.
No ale to na pewno dzięki naszemu noni my wszyscy widzimy, zresztą nawet znajomi, jak przychodzili do mojego taty, czy po operacji, czy go oglądają, gdzieś tam mówią, człowieku, w ogóle po tobie nie widać, żebyś ty nie miał nerki. No ale no mówi, no słuchajcie, ja piję noni, to jest to, że jest po prostu witaminizowany, no noni daje dużo, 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 dużo witamin, no nie, jakoś tak ten jego organizm funkcjonuje teraz bez tej nerki, no zaraz w wrześniu minie rok, tak, a ostatnio było, właśnie, ostatnio był nawet na kontroli, bo tam chyba co jakiś czas trzeba robić kontrolę, no to jest wszystko na razie w porządku. Dzięki naszemu noni. Tyle z mojej no dzięki.
Super, super. A to, co wspominałaś o tej koncentracji, to córka Sławka Buśko. Córka Sławcia, jak ona podchodziła do egzaminów i tak dalej, Sławek opowiadał, że tam był szok, bo tam w klasie wszyscy jakieś powerki pakowali, rozumiesz, tam i inne rzeczy wiemy, już nie chcę tam wymieniać nazw tutaj głośno, a on jakoś tak córka się przekonała po ojcu, po Sławku, któremu życie uratowało.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
No zresztą Sławcia wpis też jest pod tym postem, że noni mi uratowało życie, prawda? A przecież on się na ulicy wywrócił, tam była katastrofa z nim w ogóle, pogotowie go zabrało, kompletnie klęska. I doszedł pięknie do siebie, super, od iluś lat w Brytanii mieszkają razem z żoną, prawda? I on opowiadał właśnie, że córka tak przeżywając to wszystko, widząc, co się dzieje, też zaczęła korzystać i zaczęła korzystać, akurat był czas egzaminów i po prostu mówi coś niesamowitego, jej koncentracja, ta lekkość, taka pogoda cały czas taka, ducha, to wszystko razem, mówi, było niesamowite, nie? Ale no to kiedyś go poprosimy, żeby wspomniał jeszcze o tę historię, bo na pewno z czasem do nas dołączy, jak tylko Brytania będzie, bo chce.
Tak. Wiecie co, tak, ja właśnie to też pamiętam, zresztą wiesz co, Waldku, ja nigdy nie opowiadałam o mojej siostrze, wiecie co, moja siostra 7-8 lat temu przeszła głębokie załamanie nerwowe, no niestety skończyło to się też z psychotropami, ale ja wiem, ona brała noni, niedługo, ale brała to noni ode mnie i ja wiem dobrze, że też jej noni trochę pomogło, wiecie, naprawdę to jest nasz produkt, to jest po prostu, no to jest God bless, nie wiem jak to jest takie błogosławieństwo, naprawdę ja jestem tak szczęśliwa i po prostu no nie umiem tego słowami opisać, że ja was poznałam, że znam to noni, bo to noni to tak naprawdę dzięki niemu jestem matką zdrowego dziecka, sama jestem zdrowa, jak nie wiem, są nowe osoby, jeżeli ktoś ma ochotę posłuchać o mojej przygodzie z macierzyństwem, z piciem noni, z porodem, porodem, czy jeżeli nie, no, ja mogę to opowiadać, jak stosujemy noni z naszym małym syneczkiem, chodź, zaraz sobie ponoszę. Jeżeli trzeba będzie, to ja mogę zawsze to opowiadać o nasz syneczek, tak naprawdę od drugiego tygodnia życia, w zasadzie to od poczęcia zawsze, zawsze noni. Ja mu zresztą cały czas powtarzam, możesz nie zjeść kolacji, ale noni musisz wypić. Dzięki.
Biedny Sebuś, nie? Kolacji. Nie, żartuję, żartuję, ja wiem, ja żartuję tylko.
On lubi noni, lubi, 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 lubi.
Super, super, no. Pięknie, pięknie, pięknie. Dzięki, Aniu, dzięki, no, bo jest to, jest to, jest to. To, co Zuzia mówi, kiedy mówi o tych naukowcach, którzy badają i właściwie nie wiedzą dlaczego, ale wiedzą, że dzieje się, <laughs> prawda? Że najprościej powiedzieć, że ten organizm jakby wraca do harmonii, że ten organizm zaczyna funkcjonować tak, jak powinien, tak jak został gdzieś tam przez naturę poukładany, tak jak powinien działać bez tych wszystkich zewnętrznych czynników, które ciągle nam psuły wszystko i psują i będą próbowały psuć, prawda? Więc to jest to, super. Dzięki, Aniu, naprawdę. O, super, super.
No zresztą to, co Ania mówi, to właśnie to określiła bardzo ładnie, Aniu, określiłaś to noni, ale przecież ludy zamieszkujące te tereny, gdzie to noni rosło, to właśnie to nazywali właśnie świętym drzewem. To było święte drzewo, bo to było dla nich no, remedium na wszystko. Oni dzięki temu żyli i w zasadzie tylko to stosowali, bo nic innego nie mieli zresztą, ale zobaczcie, jak to się dzieje na obszarze, gdzie tak naprawdę nic nie ma, zostało im dane, oczywiście to jest duży cudzysłów, nie? Zostało im dane coś, co wypełnia tą lukę i praktycznie jest do wszystkiego i na wszystko. Także to jest coś niesamowitego, jak cywilizacje się rozwijają i jak działają te wszystkie te kwantowe i inne rzeczy.
Zuziu, ale to, co mówisz, jest to tak, bo tak sobie myślę o tych wyspach. Tahiti, okej, jest duże, jest tam Papeete, jest zindustrializowane, trochę Paryż przypomina, bo tam tych Francuzów sporo, 120 tysięcy ludzi. Ale jest Moorea nieopodal, już dużo dzika, dużo zupełnie inna. I z Moorea płynęliśmy na takie małe wyspy, na których jest multum noni i nie ma nic więcej prawie, że. Są tam jakieś, wiesz, trochę inne, ale to, co mówisz, wiesz, tak dopiero teraz jakby zwracam uwagę na to, że tak naprawdę ten busz polinezyjski, on wcale nie jest taki przebogaty, nie wiadomo jak, wcale nie, bo te wyspy mają swoje ograniczenia po prostu, to są jakieś tam te ekosystemy, tam trzeba było kury im kiedyś przywieźć, nie wiem czy dobrze, kunie trzeba by było im <laughs> przywieźć kiedyś, prawda, kapitan Cook wiózł wszystko i nie tylko, jeszcze im choroby pewne przywiózł, prawda, ale na szczęście noni mieli jakoś tam. W każdym razie to jest właśnie to, że tu super rzecz powiedziałaś, naprawdę, jakby nigdy nie myślałem o tym, a tak sobie przypominam taką małą wyspę, do której dopłynęliśmy i ona była, nie wiem, może z 300 metrów, z 400 miała i tu jakiś taki lasek i tak dalej. Noni jedno, drugie noni, trzecie noni, tu noni z owocami, tu gdzieś jakieś noni. Kurczę, mówię normalnie, wszędzie. <laughs> <laughs> Super, dzięki, dzięki. No kurczę, każde spotkanie nasze daje taki impuls i jeszcze przypomnienie dobre. Co, ktoś jeszcze coś nam powie fajnego?
Ja jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć.
O, no i tu się.
Przepraszam, to nie chodzi tutaj o efekt działania, natomiast o efekt działania firmy.
Mhm.
Zamówiłam paczkę dla mojej córki. Jak się okazało, jakaś butelka pękła po drodze. Przewoźnik, czyli GLS, nie doręczył. Po 3 dniach dostali nową paczkę. To nic nie interweniowałam, nic nie robiłam.
Super.
Także natychmiast była po prostu reakcja.
Błyskawiczna reakcja. Super.
No to chodzi. W poprzednim <laughs> przedsięwzięciu trudno.
Poszli trochę.
<laughs> Nie chcę wspominać.
Było różnie.
Po prostu tam żeśmy przeszli poligon, znaczy nie poligon, front, tam front był po prostu, <laughs> kurczę, powiem wam. Dlatego mamy dobre doświadczenie, znaczy mamy doświadczenie, że można to fajnie docenić. Ivan stara się i jeszcze robią wszystko i ta ich załoga cała, żeby naprawdę to zrobić, żeby to było i ten serwis był super i żeby to było przyszłościowo świetne, jasne. Słuchajcie, czy coś mamy jeszcze tak na dzisiaj, na bieżąco? Aha, ja wam powiem, co dostałem od Eszter, takie info, może to jakby niektórych może interesować, niektórych nie, ale tu skorzystam z tego czasu. Eszter przysłała mi takie króciutkie info dotyczące w tej chwili sytuacji u kilku osób, żebyście mieli jasność na mailu, bo tak zawsze pod koniec miesiąca to proszę, żeby na bieżąco. Tutaj Grzegorz to nie, Grzegorza nie ma dzisiaj. U Damiana nie poszedł autoship wczorajszy z jakiegoś powodu, Krysiu, żeby Damian wiedział i pamiętał, zobaczył, nie poszedł, dobra?
Mhm.
Potem mamy Krzysztof Pas, ma kwalifikację na bezpłatną skrzynkę, ale jeszcze nie miał zamówienia, tak?
Będzie zamówienie robione dzisiaj, jutro będzie robione zamówienie. Jestem po rozmowie.
Następny Paweł Gaś. Paweł Gasiu kogo jest? Nie wiecie, no to może nie. Też ma bezpłatną skrzynkę, ale jeszcze nie ma zamówienia jednego. Magdalena Grocholewska, Krysiu, u ciebie?
Tak, u mnie.
Brakuje jednej skrzynki, jednego klienta, żeby była bezpłatna. Dobrze, możesz jej przypomnieć.
Dobra.
Olczak u kogo?
Kto?
Martyna Olczak.
To nie.
Też jednego klienta jej brakuje do bezpłatnej skrzynki. Sprawdźcie u siebie, bo tam, wiecie, już tak powoli się zaczyna tych ludzi robić, że nie tak prosto. No to tak tyle jeszcze, bo tu jeszcze mam do Grzegorza. Od Grzegorza tutaj jedną, dwie osoby, ale to już nie będę, nie ma go dzisiaj, to z mamą tam ma.
Ja tylko jeszcze mam taką dodatkową informację. Nie wiem, czy zauważyliście, na grupie wrzuciłam PDF z taką instrukcją obrazkową, jak robić zamówienie.
Bo no nie mamy na razie nagrania jeszcze, tak, jak to zrobić. Więc myślę, że ten PDF będzie, ściągnijcie go sobie, wystarczy na niego kliknąć, na czacie też wrzuciłam, wystarczy sobie na niego kliknąć i kto jest zapisanym partnerem albo klientem, to jest bardzo krok po kroku, ze zdjęciami, z rzutami z ekranu, gdzie, co i jak. Jeżeli ktoś jeszcze nie jest zapisany ani na klienta, ani na partnera, to oczywiście potrzebuje się zwrócić do osoby, która go zaprosiła, żeby mu pomogła się zapisać i zrobić to pierwsze zamówienie. Także możecie tego PDF-a wysyłać do osób w swoich organizacjach, żebyście nie musieli tłumaczyć, na telefon pomagać, jak się wrzuci, oni sobie po prostu według tej instrukcji klik po kliku wszystko będą mogli zrobić. PDF wysłać to jest bardzo prosto, nie?
Jest, dzięki.
No to tak, to tyle ode mnie, taką pomoc postanowiłam zrobić. No to tyle ode mnie. Ale widzę, że Wojtek nie opowiadał nam nic. Masz, Wojtek, może jakąś historię dla nas zdrowotną, czy jeszcze nie?
Momencik. Słychać mnie?
Tak, słychać.
Tak.
W czwartek, dobrze?
W czwartek opowiesz?
Dobra.
Tak.
Okej.
Super, już się cieszę.
Super.
Tak, muszę jeszcze poobserwować i wtedy dam znać.
Okej.
Dobra, świetnie, dzięki.
A będę miał pytania jeszcze też. Ale to może w czwartek, dobrze?
Super. Dobra.
Dobrze.
Mhm.
Dobra. Okej, okej.
No to tyle ode mnie.
Słuchajcie, jeżeli ktoś coś jeszcze, to śmiało, a jeżeli nie, no to zamykamy okienko dziś.
Ja mam pytanie. W czwartek jest też 20, prawda?
20.
Tak, zawsze o 20.
Zawsze 20, dobra, dobrze, bo ja w czwartek jeszcze nie byłem akurat, a nie, może raz byłem.
Tak.
A nie wiem, nie pamiętam. Ja mam sklerozę już, nie?
Okej.
<laughs> No.
Dobra, dobra. W czwartek 20, oczywiście, oczywiście. No i czwartek to jest ostatni dzień, tak? Ostatni, tak, to jest 31 marca.
Mhm.
Tak, tak.
31 marca, ostatni dzień. Dobra. Słuchajcie, tam jeszcze jak, no właśnie, ale to lepiej tak zrobić w czasie, bo tam Iwan zawsze jakby mówi, gdyby tam ten jeden dzień, to zawsze coś tam może przesunąć komuś, jakby komuś.
Ale lepiej w czasie.
Ale lepiej zrobić to o czasie, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Lepiej zrobić o czasie, a jak gdzieś skrzynka komuś, no to szkoda by było wtedy. Dobra, to co?
Mhm.
Śpijcie dobrze, kolorowych snów. Dziękuję za możliwość spotkania się z wami
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, bardzo fajne
wszystkimi.
Wszystkiego dobrego wszystkim.
spotkanie.
Hej, hej.
Dziękuję, dziękuję, do zobaczenia.
Cześć, dobranoc.